Zero.
Siema wam.
Siema. Bułę wam.
No, nie.
Tak będę teraz mówił. Bułę wam w mordę. Nie, bułę wam w oko.
Buła? Kojarzy się z bułką.
Bułę wam w oko.
Gdzie on jest?
Przedstaw się, bo ty się już nie umiesz.
Jest oleo231. O. O Jezus Maria.
Jakie korytarze ten cieć kopie.
O, o.
Powiedz lepiej, jakie zawsze zmiany.
Idzie!
Cofa się.
Idzie! Idzie! Będę pierwszy.
Ej, weź rozkop tutaj ten kobel.
<laughs> Ten?
No, tutaj kobel, bo coś tutaj jest, on coś ukrywa. A, piasek, dobra, to możesz spać. Dobra, idź już, idź.
O nie, będzie szybciej ode mnie.
No.
O, dobra, nie.
I w tym odcinku zbudujemy domek.
Ojej, domek. Ty, on potrzebował 16 węgla, nie?
Mhm.
Tu nie ma chyba 16 pochodni.
Cicho siedź.
Dobra.
Ej, on używa tego węgla przecież, nie? To on zbywa to używa chyba.
Ty robisz sobie tak jak przy tablecie naszym? Ja mu nie pozwolę używać naszego tableta.
Hmm?
No ile skrzyni dorzuci?
Pa.
Dobra. Tu nic, coś tego. Kobel.
Posegregowałeś?
Tu.
No, zobacz, ile masz lepiej diamentów, węglów. Posegreguj to lepiej. O, pięknie. I pięknie.
Nic nie wydobył.
No, cicho.
I dobrze. Mam tego odciula. A tu już nie.
Nie posraj się. I pokaż, co zrobiliśmy.
O, to jest tablecik.
Tablet.
Nie, nie mam czym tutaj.
Masz Claystar.
Aha, no mam klejster. Co by tu sobie wziąć? Jaksa? Nie, dobra, nic nie bierzemy. Mam dużo. <coughs>
Nie, to mamy i tam.
Nie, no. O, mamy obsydian. Jupi.
Weź na chwilę, poka. Bierzesz to. Idziesz do tableta.
O! I co będę mógł?
Wkładasz Claystar.
Tu.
I ładujesz. Fuck yeah.
Fuck, fuck off.
Fuck.
Dobra. Co tu mam? A z czego będzie domek?
Drzewo.
Drzewa? Drzewo, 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 a drzewo to.
Z tego marble blocka możesz zobaczyć, ten marble block da się sklonować. Da się.
Ale wiesz co? Ja sobie...
No i nie.
Gówno dało. Dobra.
Co ty robisz?
Wezmę sobie tego. Szkło też się da, nie?
Tak, da się. Drzewo też się da.
Kobla to weź. Dobra, idź.
No, szkło muszę.
Ale musisz zrobić szkło. A masz szkło w skrzyni. Nie. W tej skrzyni. W worku.
Dobry jest.
Ej, włóż worek do worka.
Nie, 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 nie. Dobra. Szkło. Tu, dobra.
Zamień sobie. Nie! Kobla zamień, niepotrzebne ci tyle. I szkło jest taka.
Aha.
Jest piękne.
Jest piękne normalnie.
Teraz sobie zrobimy może... A dobra, z takiego szkła. Z takiego szkła będzie lepiej.
Co?
Z takiego szkła, nie? Bo nie połówek to będzie brzydko.
Aha.
Ej, zobacz, pan, jaką miał Leszek, jo? On już...
Zbyszek.
To jest Zbyszek. A tamten był Eustachio.
Nie, to jest Eustachy.
No, Eustachio.
Może już go nie będziemy gnębić i usuniemy go.
Nie. Muszę kampić.
Znowu mam tu do rozwalania, no nie wyrobię.
Trzym ryj. Daj dalej.
Ja przed chwilą wszystko rozwalam. Dobra, gdzie budujemy?
Tu gdzieś tutaj. Tutaj.
O, będę tak jak ty w twoim siódmym odcinku.
Ja zrobiłem wtedy cięcie. A to będzie timelapse, więc nie będziecie musieli. Ale fajny stuff. Mam takiego epickiego pomysłu, że tutaj będzie obok dom.
No bo tu chcę zrobić dom.
No dobra, no to wtedy postaw pierwsze te i cięcie.
Cięcie?
Dobra, rób cięcie.
Cięcie? Czy pierwszy zrobić podstawy?
Teraz będzie wszystko w przyspieszonym tempie, tak?
O.
Chwilę poczekajcie. My się zaraz z wami zobaczymy.
Po wielu godzinach trudnych zmagań Olo w końcu zakończył ten dom. Chociaż jest trochę za wysoki i nie ma dachu.
No, o jedno. A mi się nie zmieści.
O trzy anioły.
O jedno.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć jest. No. O trzy. Nie, o dwa.
Jo, dom na dwa, jo. I tu dachu by się zrobił. Nie no, mądry.
I krzywo dokończył, to miał iść po ten wulkan wulkaniczny. Ja mu mówię, że to byłoby ładniej, a on nie, nie, nie.
Nie.
Dobra, teraz idź do kopalni. Ciśnij.
Kopalni?
Do Zbyszka.
Aha, Zbysio, Zbysio.
Oj.
<laughs>
Oj.
O Jezus. O.
<coughs> Ej, weź otwórz.
Nie. Nie.
On skończył robotę.
Dobra, zaraz się go usunie.
Nie, on tu zostanie. Okej, chodź. Do Nethera idź, portal.
Nie mamy tyle tego.
Sklonuj sobie w Transmutation tablecie. Patrz. Claystar.
No to.
I tak.
Czekaj. Oj. Co ja robię? Dobra.
Jaki bot.
No to mam to.
Postaw portal gdzieś tutaj w domu, no.
Nie mam zapalniczki.
W dół jedno, tak. O, wow. No. O, o, o. A, teraz u góry takie powinno być. <coughs> Dobra. Flinta masz? Nie.
Nie mam, właśnie idę.
To u tego u Zbyszka jest. U tego, Eustachego.
Eustachy to jest ten!
A ten? Rysiu.
Ten to jest złodziej. Bo on kradnie jak...
Dobra. Nie ma. A jest. O kurde.
Bo on jak...
Weź go od razu wyucz w tym w tablecie.
Było.
Au, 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 au. Uczę cię!
I git.
A teraz mogę? Uuu, mogę. <laughs>
Masz żelazo?
Tu jest, nie ma. Tu jest, nie ma, ale wiem gdzie jest. Nie za sałatą. Tu je, widzi?
No i masz burdel tutaj.
Nie gadaj.
Wystarczy to zrobić na E.
No i cicho być. Jak to się... Patyk, nie no, jestem dobry. Jak to się robiło teraz? Nie, tak, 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 patrz, pamiętam.
No zapal to. No i git. I w kolejnym odcinku...
Aha! Dobra.
W kolejnym odcinku pójdziemy do latera, bo to już będzie długo.
No, albo ja pójdę. <laughs> Jeszcze jeden będzie?
Nie. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie.
Oceniajcie. Nara.
Ja to F9 walnę.
Dobra.